Zadanie drugie, maj 2015. Dane są liczby A, B, C. Iloczyn jest równy. Tak, iloczyn tych liczb tutaj powinno być. Teraz tak. A mamy równe minus 1 27. B to logarytm o podstawie 1 czwarta z 64. Pytanie, do której potęgi podnieść 1 czwartą, żeby otrzymać 64. Gdybyśmy podnosili czwórkę, to mielibyśmy 3, bo 4 razy 4 razy 4 to jest 64. Jeżeli mamy 1 czwartą, to jeszcze dodatkowo trzeba to obrócić, czyli dochodzi minus. No i lecimy do podpunktu, do naszej liczby c. Mamy logarytm o podstawie 1 trzecia z 27. No i analogicznie, gdyby tu była trójka, to by było 3, bo 3 razy 3 razy 3 to jest 27. Z racji tego, że jest 1 trzecia, to dokładamy minus. No jak wymnożymy te liczby, to mamy minus 3 razy minus 3 to jest plus 9, 1 27 razy 9 to jest minus 1 trzecia, czyli poprawna odpowiedź to B.